Szanowni Państwo, jesteśmy na terenie Uniwersyteckiego Szpitala Dziecięcego w Krakowie, gdzie przez siedemnaście lat miałem zaszczyt być dyrektorem i jednym z najprzyjemniejszych chwil w dyrektorskim życiu było otwarcie pierwszego w Polsce domu Ronalda McDonalda, który tu za mną się rozpościera. Wreszcie mogliśmy wtedy rodzicom, opiekunom najciężej chorych dzieci, najdłużej przebywających w szpitalu, zapewnić godne warunki pobytu. Prawdziwy dom poza domem, aby rodzice nie mieli innych kłopotów i mogli w pełni skoncentrować się na pomocy swoim dzieciom. Ale zawsze, chociaż cieszyliśmy się, że jesteśmy pierwsi, to chcieliśmy, żeby powstawały inne domy Ronalda McDonalda i dlatego z ogromną radością przyjęliśmy informację, że już niebawem otworzy swoje podwoje drugi w Polsce, ale pierwszy w stolicy, dom Ronalda McDonalda przy Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. Ogromnie się cieszę i najpierw składam ogromne gratulacje dla fundacji, dla wszystkich pracowników, wolontariuszy, dla zarządu. Kasiu, Adamie, Krzysztofie, jesteście wspaniali. Cieszę się razem z wami. Gratuluję dyrekcji szpitala obecnej i poprzedniej. Gratuluję społeczności akademickiej Uniwersyteckiego Uniwersytetu Warszawskiego, Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego z panem rektorem na czele. Szanowny panie rektorze, drogi Zbyszku, bardzo się cieszę, że na początku swojej kadencji otrzymujesz tak wspaniały, wspaniały dar. To dobry omen dla twojej dalszej działalności. Szanowni Państwo, ale jest problem. Dom będzie otwarty za parę tygodni, ale jeszcze nie wszystko jest gotowe. Jeszcze potrzeba sporo środków. Dlatego też stąd, z oszczędnego Krakowa, kieruję apel: nie oszczędzajcie. Wspierajcie dom Ronalda McDonalda w Warszawie. Nie oszczędzajcie. Ci, którzy już coś ofiarowali, może się zastanowią, że da się coś jeszcze ofiarować. A tym, którzy jeszcze nie przyczynili się do tego, mówię, spieszcie się Państwo. Spieszcie się Państwo, bo nie ma lepszej inwestycji niż inwestycja w dzieci. I nie ma szlachetniejszej inwestycji niż inwestycja w chore dzieci, w pomoc do przywrócenia ich do zdrowia.
A zatem raz jeszcze spieszcie się Państwo, aby odczuć taką niesamowitą radość i satysfakcję z uczestnictwa w tym wielkim dziele. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia i tak sobie myślę, że wszystkim wspaniałym sponsorom sekundować będzie to najważniejsze dziecko w historii, które niebawem symbolicznie się narodzi. Wszystkiego dobrego wszystkim, którzy pracują, pracowali, tworzyli Dom Ronalda McDonalda. Do zobaczenia na otwarciu, w którym już nic nie będzie brakowało. Wszystkiego dobrego.